Kocham Białystok za to, że jest moim rodzinnym domem, jest moim miejscem, w którym się wychowałam. Jest miejscem, w którym powstały moje fundamenty tego, kim naprawdę jestem. Jest miejscem, które mnie ukształtowało. Mieszkańcy Białegostoku są osobami wyjątkowymi, dlatego że nie ma tam tak silnej pogoni za karierą, za pieniędzmi. Rzeczywiście jest mnóstwo wartości, które tam trwają i które są bardzo piękne. Poza ukochanym miejscem Białostoczan, czyli Pałacem Branickich, uwielbiam planty, bo na plantach były moje pierwsze pocałunki, były moje pierwsze miłości, pierwsze randki, były miejsca, na których siadywałam i rysowałam. Wszyscy białostoczanie, mam was głęboko w sercu i jestem jedną z was po prostu, na zawsze. Do zobaczenia, całuję.
Znaczy to, co zawsze dobrze wspominałem z Białegostoku, to było to, że to jest bardzo zielone miasto i to nie jest takie słowo klucz do Białegostoku, ani nie jest jakiś tam symbol, ale ono naprawdę jest zielone, ono jest takie przyjazne, fajne do życia najzwyczajniej w świecie, takiego zwykłego życia. Pamiętam na początku, zaraz po przeprowadzce na studia tutaj, kiedy dosyć często jeździłem do Białegostoku i ilekroć wysiadałem w pociągu, z pociągu na dworcu w Białymstoku, to uderzał mnie w nos zapach zieleni, <laughs> po prostu taki strasznie mocny, którego mieszkając tam się praktycznie nie czuję, a wystarczy wyjechać i poczuć trochę, jak na przykład pachnie centrum Warszawy kebabami, chińskimi knajpami, z starymi tramwajami i benzyną. I kiedy się, i to natychmiast uderza, natychmiast uderza taki klimat jakiejś fajnej przyrody. Mi w Białymstoku ciągle brakuje lotniska. Ja bym najchętniej życzył mieszkańcom Białegostoku, żeby pozostali zawsze białostoczanami, nie zamienili się w warszawiaków, nie zamienili się w nowojorczyków, nie tylko w kwestiach, gdzie przebywają, ale przede wszystkim w kwestiach światopoglądu i myślenia i takiego podejścia do życia, żeby po prostu pozostali w Białymstoku, przynajmniej w głowach.